To teraz polecimy szybciutko jeszcze z zadankami z kolokwium próbnego. Przypuszczalnie wszystkie rozwiązałem dobrze, ale dla pewności Wam powiem, że jeżeli rzeczywiście znajdziecie jakiś błąd, to bardzo proszę, żebyście się do mnie zwracali w komentarzach, czy też gdziekolwiek na privie. Komenda Główna Policji informuje, że w ostatnich latach średnio dziennie kradzionych jest 8 samochodów. Słyszymy słowo średnio, piszemy lambda. Lambda równa się 8 i to jest lambda roczna. Żebyśmy wiedzieli, że to jest dla takiego okresu. No i liczymy po kolei. Klasyczny współczynnik zmienności, czyli... A nie, najpierw odchylenie jest. No to odchylenie w rozkładzie Poissona, bo przypominam wzór na rozkład Poissona, tylko sobie przypomnimy z boku, bo warto go znać zawsze. To się równa lambda k podzielić na k silnie razy e do minus lambda. Co prawda, no do tych pierwszych podpunktów dwóch nam nie będzie to potrzebne, ale mimo wszystko rozpisałem. Odchylenie standardowe to jest inaczej pierwiastek z lambdy. Dlaczego pierwiastek z lambdy? Dlatego, że wariancja to jest lambda, więc pierwiastek z wariancji to jest pierwiastek z lambdy. Czyli pierwiastek z 8, a pierwiastek z 8 to jest około 2,8284. Jeśli natomiast chodzi o VZK, VZK to jest odchylenie standardowe podzielić na wartość oczekiwaną w wartości bezwzględnej razy 100%. No i to daje łącznie odchylenie standardowe to jest pierwiastek z 8, co policzyliśmy wcześniej. Wartość oczekiwana to również lambda, więc to jest po prostu 8, lambda mamy tutaj i razy 100%. Więc to jest pierwiastek z 8 na 8, czyli to jest razy 100%, to jest około 35,36%. Dobrze, no to teraz P od x równego 0. P od x równego 0 liczymy, podstawiając to do tego wzoru. 0 traktujemy jako nasze k. <clears throat> Więc lambda do zerowej, czyli 8 do zerowej, podzielić na 0 silnie, 0 silnie to 1, to nam daje duży komfort, nie razy 100%, nie wiem po co to napisałem, ale razy e do minus 8. Widzicie, teraz mamy 1 razy e do minus 8, a e do minus 8 to jest, nie to e, E do minus ósmej to jest 0,000335446. Więc mamy te pierwsze trzy rzeczy już odhaczone. Teraz p od x większego od 3. Należy pamiętać, że p od x większego od 3 to jest inaczej 1 minus p od x mniejszego równego od 3. Tak, czyli to jest inaczej 1 minus p od 3 minus p od 2 minus p od 1 minus p od 0. Co prawda dużo tu liczenia nie będzie, bo p od 0 mamy policzone, ale mamy też do policzenia p od x równego 1, a tutaj to będzie wtedy 8 do pierwszej podzielić na 1 silnia razy e do minus 8, to się nie zmienia. <clears throat> To nam da, jak sobie weźmiemy, wstukamy w kalkulator 8 na 1 razy e do minus 8 to jest 0,0026837. Potem p od x równego 2 to jest inaczej 8 do drugiej na 2 silnia razy e do minus 8 to jest 0,0107348, więc gituwa. No i p od x równa się 3. Liczymy w sposób następujący. Przepraszam na sekundeczkę, musiałem jedną rzecz wyłączyć, bo mnie rozpraszała głowę. P od x równego 3 to jest inaczej. Nie wiem, po co strzałki piszę, skoro to jest po prostu równa się 8 do trzeciej na 3 silnia razy do minus 8. To jest 0,028626144. No i w tym przypadku od jedynki odejmujemy te wszystkie prawdopodobieństwa, czyli 1 minus, no to nie będę to przepisywał, ja sobie po prostu policzę, żeby potem finalnie powiedzieć, ile to jest p od x mniejsze, x większego od 3. P od x większego od 3 to jeszcze raz, no tutaj macie napisane, jak to jest rozpisane, czyli wiemy, że to będzie równe. Musicie mi dać sekundę na kalkulatorowanie.
Dobra. To jest 0,9576 1 9 8 9 6. No i to mamy policzone. No i teraz p od 2 do 5, czyli pamiętajmy, dwójka należy, czyli musimy policzyć p od 2 plus p od 3 plus p od 4. Bo p od 5 nie należy, dlatego że jest mniejsze od 5, więc tylko te trzy prawdopodobieństwa nam coś robią. Także dokładnie w ten sposób analogicznie będziemy to rozwiązywać, tylko że musimy policzyć tylko p od 4, bo p od 2 i p od 3 mamy policzone, czyli p od 4, czyli p od x równego 4 daje nam 8 do czwartej na 4 silnia razy e do minus 8, to jest inaczej. Co powie kalkulator? Że to jest 0,057 2 5 2 2 8 8 5. No i mając te wszystkie prawdopodobieństwa, robimy sobie teraz sumowanie. P od x równego 2, P od x równego 3 i P od x równego 4. No nie będzie to wysoka wartość, ale zawsze jakaś. I to będzie wartość P od 2 mniejsze równe od x mniejsze od 5 będzie równa 0,0966 1 3 3 2 5. Wszystko mamy policzone. I przypuszczalnie, gdybym pisał tutaj, to by wszystko się zmieściło. Także bez problemu myślę, że Wam się to wszystko zmieści. No dobra, to dziękuję bardzo w takim razie.